Na pewno znacie uczucie pustki po przejściu naprawdę dobrej gry. Tytułu, który was porwał i po którym każda inna gra wydaje się wam gorsza. Miałem to uczucie po trzecim Wiedźminie, po serii Uncharted, a teraz mam po najnowszym dziecku Hideo Kojimy Death Stranding. To będzie inna recenzja niż wszystkie. Nie będę punktował tutaj wszystkiego po kolei, opisywał dokładnie wszystkich mechanik, czy próbował wam sprzedać tej gry. Ten film to opis moich przeżyć, mój list pochwalny dla Kojimy i swoiste podziękowanie za grę, która dla mnie osobiście stała się najlepszym tytułem, w jaki grałem przez trzydzieści lat swojego życia. Powiem to już na początku, nie czekałem na Death Stranding. Po ostatniej części Metal Gear Solid o podtytule Phantom Pain starałem się być ostrożny, jeśli chodzi o tytuł od wspomnianego wcześniej pana. M G S pięć był niestety tylko dobrą grą, byłem zawiedziony brakiem tego klimatu, który kupił mnie przy okazji Snake Eatera i nie czułem tej epickości czy wczucia jak przy czwartej części. Powiedziałbym nawet, że ostatnia odsłona cholernie mnie zawiodła. Pierwsze zapowiedzi Death Stranding nie wprawiały mnie w ogóle w zachwyt. Nikt nie wiedział, o co chodzi, zwiastuny nie zdradzały praktycznie nic, a pierwsze filmy z rozgrywki jakoś w ogóle do mnie nie przemawiały. Śledziłem to, co się dzieje z tym tytułem, jednak nie mogę powiedzieć, żebym jakoś specjalnie go wyczekiwał. Ot, Kojima wydaje nową grę, bez Konami, wyjdzie to wyjdzie, nie nakręcam się. Coś jednak we mnie pękło przy okazji premierowego trailera. Jakby sam Hideo zajebał mi w łeb i powiedział: co ty tępy chuju, nie czekasz na moją nową grę, to patrz teraz. Podziałało, mój sentyment do gier tego człowieka odezwał się, złapałem za portfel, rzuciłem w monitor i krzyknąłem: a jebać jedzenie. Death Stranding opowiada o podróży Sama Portera po zrujnowanej przez tytułowe wdarcie śmierci Ameryce. Naszym zadaniem jest odbudować kraj po wydarzeniu, które całkowicie go rozjebało i zniszczyło. Nie chcę zdradzać za wiele, bo za ten tytuł fabułą stoi, ale wystarczy, że powiem, że to najlepsza historia, jaką dane mi było przeżyć w jakiejkolwiek, kiedykolwiek grze. Nigdy jeszcze chyba po zakończeniu gry nie siedziałem przez bite pięć minut przed telewizorem i nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. Tytuł Kojimy to gra, która otwiera oczy na wiele spraw. Ten tytuł przeżywa się jak dobrą książkę czy film. Historia wciąga niesamowicie i nie puszcza aż do samego końca. Pomaga w tym też to, że aktorzy, którzy użyczyli twarzy i głosów do gry, dali z siebie całkowicie wszystko, w stu procentach. Gdy widzisz Mikkelsena i to, co przeżywa, serce zaczyna mocniej bić. Norman Reedus, pokazując swoją przemianę z gościa, który ma wszystko w dupie, w człowieka, który brnie przed siebie, wykonując swoją misję, zasługuje naprawdę na oklaski na stojąco. Jenkins, wcielający się w rolę Die Hardmana, zasługuje na Oscara. Serio. Jestem w stanie powiedzieć, że są to ich role życia, nie w filmie, ale w grze.
Fabuła w tym tytule to niesamowity popis Kojimy. Niektórzy krytykują tytuł za dłużyzny, że wszystko powoli się rozkręca, że trzeba się wszystkiego domyślać. Dla mnie to największy plus tej gry. Nie wiesz z początku, kto jest kim, komu można ufać, komu nie, kto jest przyjacielem, a kto chce ci wbić nóż w plecy. Wszystko kończy się prawdziwym trzęsieniem ziemi, kiedy dowiadujesz się prawdy na temat wielu wydarzeń w tej grze, nie jesteś w stanie uwierzyć, że ktoś mógł napisać tak niewiarygodny scenariusz. Złośliwi mówią, że gra to symulator kuriera, że nie robi się w niej nic prócz chodzenia, roznoszenia paczek. Owszem, wszystko opiera się na tym patencie. Owszem, przez osiemdziesiąt procent gry chodzimy z tobołami na plecach i pomagamy innym, nosząc leki, pizzę czy elementy jakichś maszyn, ale wszystko ma to jednak tak niesamowity klimat, że ciężko się od tego oderwać choćby na jedną chwilę. Już dawno nie zrywałem nocy przy żadnej grze. Stary dziad ze mnie, mam żonę, pracuję, nie mogę sobie pozwolić na granie po dziesięć godzin z rzędu, jednak przy Death Stranding poczułem się młodszy o te kilkanaście lat. Znowu miałem jeszcze syndrom jednej godziny, jednej trasy, jeszcze jednej paczki. Same mechaniki to według mnie coś, co prócz fabuły najbardziej przykuwa właśnie do ekranu. Przez niemal sześćdziesiąt godzin ciągle otrzymywałem nowe przedmioty pomagające mi w przechodzeniu gry, bagażniki na paczki, pojazdy pomagające mi szybciej przedostać się z miejsca do miejsca, czy w końcu broń, dzięki której mogłem stanąć do nierównej walki z wynurzonymi czy mułami. Do dyspozycji mamy liny, drabiny, urządzenia budujące takie rzeczy jak mosty czy schrony pomagające nam podczas deszczu, który niszczy wszystko dookoła. Elementów ekwipunku jest cała masa i ciężko wymienić je wszystkie. Pomocą służą nam też inni gracze. Tryb współpracy w Death Stranding to dla mnie przykład systemu idealnego. Jak wiecie lub nie, nie cierpię grać online. Nie lubię, gdy ktoś szpęda się w mojej grze, chcę przechodzić ją sam. Tutaj działa to tak, że co prawda nikogo innego nie spotkasz przez cały czas, ale na każdym kroku widzisz ślady innych ludzi. Drabina przy stromym podejściu, lina zostawiona przez innego gracza przy skałach, motocykl czekający na pustkowiach czy same oznaczenia elementów. Pozostali gracze mogą na przykład ostrzec nas przed zagrożeniem, przed młami kradnącymi paczki, przed głęboką wodą, czy po prostu dodać nam otuchy lajkami. Lajki służą w grze za walutę. Za każde zadanie, każdą czynność dostajesz właśnie te lajki. To one określają twój poziom kuriera, twoją pozycję w rankingu. Dają ci je inni gracze korzystający z twojej pomocy, dają postaci niezależne, wszystko oparte jest tutaj na lajkach. Oprawa graficzna w grze zapiera dech w piersiach. Bez obaw mogę powiedzieć, że Death Stranding to najlepiej wyglądający tytuł na tej generacji konsol. Postaci wyglądają jak żywe, czy w grze, czy w przerywnikach. Ciągle masz wrażenie, że to ludzie z krwi i kości. Krajobrazy nadają się do jakichś programów przyrodniczych, pustkowia pełne skał, ośnieżone szczyty, lasy, rzeki, wszystko wygląda tutaj niesamowicie pięknie. Od wszystkiego nawet na krok nie odbiega warstwa audio. Muzyka w grze wprawia w błogość. Dobór utworów jest po prostu idealny.
W ważnych fabularnie momentach przygrywają nam melancholijne piosenki, delikatny damski wokal, spokojna muzyka. Dawno nie widziałem tak idealnie dobranej ścieżki dźwiękowej. Naprawdę coś niesamowitego. Kojima mówił przed premierą, że Death Stranding będzie nowym gatunkiem, czymś, czego jeszcze nikt z nas nie widział. Po przejściu gry jestem w sumie w stanie chyba się z nim zgodzić. Może mamy tutaj elementy innych gier, jednak to wszystko jako całość nie przypomina niczego, w co grałem kiedykolwiek. Jeśli miałbym to określić jednym zdaniem, to nazwałbym to chyba grą drogi. Obserwujesz przemianę głównego bohatera, brniesz przed siebie i starasz się dowiedzieć, o co w tym wszystkim kurwa chodzi. O fabule jednak nie powiem nic więcej prócz tego, co na początku. Uważam, że każdy z was powinien doświadczyć tego tytułu na własnej osobie. Death Stranding to tytuł, do którego będę wracał latami. Nie jest to gra bez wad, bo na przykład jazda motocyklem doprowadzała mnie do prawdziwej kurwicy, a niektóre przerywniki, jak na przykład zdawanie paczek po czasie nudziły, ale wszystko jako całość to coś, czego nie widziałem jeszcze nigdy. Najnowsza gra Kojimy to prawdziwe arcydzieło. Jeśli miałbym podać komuś tytuł gry idealnej, bez wahania opowiedziałbym o tym właśnie tytule. Kompletnie nie spodziewałem się, że jakakolwiek gra, film czy książka odmieni moje przekonania co do pewnych rzeczy. Death Stranding to zrobiło. Nawet jeśli nie jesteś fanem Hideo, spróbuj w to zagrać. Jeśli od razu się zakochasz, to przez wiele godzin czeka cię naprawdę niesamowite przeżycie. Dla mnie to nie tylko gra generacji, ale gra życia. Ciężko mi będzie teraz podejść do innych gier. Death Stranding to przede wszystkim klimat, przeżycia i łzy. Masa filozoficznych przemyśleń, otwierająca oczy na wiele spraw współczesnego świata. Dzieło życia Hideo Kojimy i tytuł, którego chyba nawet on sam nie będzie już w stanie przebić. Z całego serca polecam, nie zawiedziecie się, jeśli fabuła to dla was najważniejsza rzecz w grach. Ja tymczasem wracam roznieść zaległe paczki. Mówił do was wulgarny gracz.